Cześć, siemano wam wszystkim, tutaj poradniki wszelakie, ze mną dzisiaj jest
ZaxiorPL siema.
i
Kasper się
No nie, nie mogę kupić dymiaka.
I the game.
nie mówi.
dzisiaj przejdziemy mapę w CS-ie Go napad na bank. I zaczynamy.
Czekaj, patrz, chyba się udało.
No tak, kupować i jadymy z tą akcją.
Uciśniaj.
Ej, dobra, ty ostatni, weź ty, Peter, weź i ostatni, ty tam patrz.
Ej.
No i co mu się stało?
No i się zbagował.
No kliknij spację, no! No nie wierzę z was, no ludzie.
Dobra, to nie jest.
No, ej, poczekaj, jeszcze nie skacz, nie skacz, najpierw ja, bo ty tam będziesz. No i dupa.
Dobra, to ja idę po auto.
Nie! Nie!
No niech idzie po te auto, no odeptaj po te auto.
Dobra. Naprawdę to wszyscy powiedzieli chyba, dobra.
Wtedy sam przyjdź.
Dobra, jadymy z tym koksem, to ja idę hakować.
Dobra, ja też jadę.
Kurde, nie trafiłem go. Chciałem z tasera. Jakie levele są włączone?
Ja wiem.
Chyba Silver 1.
Jakieś... Chyba piąte.
Ale boty czy poziom, w sensie hapowe?
Dostaję. A, tam. O, boty.
To nie wiem, może normal.
Chyba tego, ktoś włączył piątki.
Dobra, no, zhakowałem.
Dobra.
Już?
Aha.
Trochę szybko.
<coughs>
Bum!
Dobra, chodź. Dobra. Już podjeżdżaj po nas.
Dobra, ja sobie muszę się po auto, bo musiałem tutaj jeszcze z boku.
A ja podkładam bombę.
Jadę, jadę.
Ła, ty bo...
Uciekamy!
Dawaj, robimy.
To jest psiarnia?
Tak.
No jest, jest.
Matko, jakie drifty. Ja nie umiem tym kierować.
To ja będę kierował.
Okej. Tu!
No.
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Ja chcę, ja będę kierował, ja nie, ja chcę.
Ej, mam 23 HP.
Ja będę kierował.
Dobra, spoko.
Coś ty. Dobra, stój. Siadaj.
No dobra, wsiadać.
Siadaj.
Wsiadać.
Dobra. Gdzie?
No Jezus, zablokowaliście mnie, no.
Wsiedliście?
No.
Do gościa.
Grenade!
Dobra.
Dobra, leć stąd.
Dobra.
To na prawo od razu. Tylko uważaj na ten autobus, wiesz jaki.
<laughs> Ten, co przejechał cywila?
Wiem. Pa, jaki tu. Za szybko jedzie.
Się rozwrócą.
<laughs> O, jak się wywalił.
No.
Wywalił się?
Tak, wywalił się.
No.
Zobaczysz na nagraniu. Dobra, parkuj ładnie. Tak driftem zrób to.
Ła. Kurde.
Ja wysiadam.
Ja już wbijam do banku.
No i pięknie.
Dobra, wbijamy.
No i ski.
Ale wielki.
Pakujemy.
A, to nie to.
Na ziemię! Liny!
Wow, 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 wow.
Oni wiedzieli.
Oni wiedzieli, że tu przyjdziemy.
Dobra, szybko, pakujemy i spadamy stąd. Ja spawam, ja spawam. To wy pakujcie, ja będę spawał, okej?
Ja robię to coś.
Wallhack.
Dobra, pięknie.
Patryk, to jest parkour?
Lukas, to jest takie proste. Nie, to nie jest parkour.
Wiem, nie jest parkour, to jest takie ścianki się ruszają.
<clears throat>
Dobra. No nie, jest spadłem na ostatnim.
Widziałem to, Boże.
Mogę ja?
Dobra, weźcie tam sobie, popróbujcie, ja was posłaniam z tyłu.
No dobra, to nie, to wy zróbcie to, to jest głupie.
Co ja to zrobię, bo to jest łatwe.
Nie wiem.
A ja jakby co będę spawał.
Ja się zbugowałem.
A kto zginął?
Nie wierzę. Ja umarłem, bo mnie bot wywalił.
Nie, ja nie wierzę w to kasę.
Ja pewien jeszcze nie.
O!
No coś do nas strzela! Tutaj jest.
Ej, czekaj, kiedy ja się zrespię?
Nie no!
No szybko hakuj to, no.
Ja chcę to zobaczyć, ja chcę.
Ludzie nie będą oglądać tego <laughs> potem.
No.
Cicho, dam radę kiedyś.
Tak, <laughs> kiedyś.
Dobrze, jest dobrze. Łapię, o!
O, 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 o!
O!
Jest, jest!
Nie, dobra, tego nie hakuję. Waję to.
No szybko!
O, jak on ma?
O, dawaj, dawaj, Miki.
Łe.
<laughs> No nie!
Jak?
To może ja spróbuję jeszcze raz.
Weźcie to zróbcie porządnie, a nie.
Nie! Dobra, ja zrobię to porządnie, jestem mistrzem tego, wtedy to zobaczymy.
Jak to zrobisz? To dam ci suba.
To nie dałeś mi?
Nie, znaczy dałem, ale dam ci nowego.
Dobra, patrz, kur...
Jest. Dobra, ja spawam, ja spawam.
Ja spałam, bo nigdy nie spałam.
Ja spawam, ja spawam, ja spawam.
Ja spałam, ja spałam, ja spałam.
Kto pierwszy?
Ja nagrywam.
<laughs> Ja też nagrywam, też chcę.
O, dawaj to! Dobra,
Ej, a kiedy ja się zrespię? <laughs>
Nie, nie ja.
jakby tam zrobiłem pewną rzecz.
No nie, ja podchodzę. Jak pamiętasz, jakby tego wypadłeś wtedy?
No.
To wtedy też tam.
Taki...
To tam.
O, on mnie prawie zabił.
A jak ja będę kierował, ja jestem mistrzem, kurde.
Z McDrive'y.
Ja za bardzo tym autem.
Ej, zostaw jeszcze czerwony.
Ej, ominąłeś.
Ej, czekaj, tylko ja i Peter nagrywamy, czy ktoś jeszcze?
Nie, ja nie.
Nie.
Bo ja pełnych nie mogę nagrywać.
O, ej!
<laughs>
<laughs> Ja się odsunę. Ła!
Dawajcie, bo to jest.
Ju! No.
Tak, no.
Idziemy po hajsy. Hajsy z YouTube. Moje hajsy! Kasa!
Albo to są rezerwy YouTube'a.
Hej, my to zostaniemy za ten filmik. <laughs>
<laughs> 300 milionów to by było ja.
No.
Oj, oj, oj.
Dobra, zbieraj tutaj hajs.
Bierzmy!
Dobra.
Coraz więcej. O, nie.
Dobra, ja tutaj wszystko wziąłem z mojej kubki.
O. Ja już mam 4 miliony, nie miliony 100.
I znowu tam staniemy, to będzie beka. Będzie trzeba od nowa. <laughs> Dobra.
Dobra, ja mam więcej.
Dobra.
Ej, to dawajcie później Track Warsy.
Już! Już nie musicie.
Dobra, idziemy.
O.
To zrobi się od razu dwa filmiki.
Ja z tyłu się.
No.
Dobra, to szybko, no, biegnij.
Ej, a OBS nagrywa więcej niż 10 minut, co nie?
Do auta.
No, więcej.
No, to fajnie, że to nie Bandicam.
15.
Tylko?
15, on jeszcze więcej chyba nagrywa. To zależy, ile masz pojemności na dysku.
Ale...
Aha, to nie ma ograniczenia.
Dobra, wsiadać! Szybko!
Uciekaj, Peter, bo cię zabiję!
No wsiadajcie! Koniec czasu.
Peter!
5, 4, 3, 2, 1, 1.
No i sobie pojechał.
Siadaj!
No, <laughs> zablokowałeś mnie.
Siadaj! Bo odjadę!
No nie, no zablokowałeś mnie!
Dobra, to do przodu, no. Dobra,
Ej,
Dobra, no jedź.
jedź.
dobra, to wiecie co, ja się zaraz respię.
No właśnie, to już przygotuj ten auto.
No spoko. Dobra, jestem.
A to dedu, to dedu.
A, jedź, bo miałem 100 HP tylko.
No nie, no, no nie!
<laughs> Jaki pech!
Co?
Akurat ten zespiło ten, no to jest chamskie.
Ej, mamy auto! Mamy na aucie broń. Kurde, pa jaki drifcik.
Uważaj!
Ue!
Ja wszystko widzę, ja wszystko pod kontrolą, dobra. Tym razem się uda skoczyć, na pewno się uda, tym razem się uda skoczyć!
Tak, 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 dawaj, dawaj, dawaj!
Skoczę! Woo!
O, jest!
A policja jak wystrzeliła.
Co to było?
Uważaj!
Drifcik, dobrze, dobrze, bus jest szalony, ale już się we mnie nie widzę.
O!
Dobrze, teraz drifcik znowu, patrz.
Skręcaj!
Pięknie.
Dawaj! Dawaj!
Dawaj, dawaj!
Jedź tym autem.
Kierowca rajdowca.
Jedziesz! Bo drifcik...
Bota. Co tak boty dedły tak?
Jedziemy tyłem.
Czekaj, ja napiszę kill. Kill.
Ja zaraz dednę.
Nie. Nie, bo nie, żartuję.
Bot kicks! Nie, nie pisz tego, nie.
Nie, bo zbaguję siebie. Będzie dobrze.
Dawaj, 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 jesteśmy na drodze.
Musisz jakieś takie boczne tam jest. Tam ma ta ciężarówka, musicie tym rozwalić tam.
Co to? Ej, ja tu widzę tylko drewno.
Musicie rozwalić to, no.
Musicie rozwalić to! Chłopaki!
<laughs> Tak
Szybko!
<laughs> Strzelaj w to!
wszystko.
Szybko! Bo się nie wyrobię na takie... Nie. No, jedziemy się dobra.
No i dupa.
Dobra, jedź, nie
Jest!
O!
gadaj.
Jedź, bo mam 40 HP.
A ja 110.
Shotgun.
Dobrze.
To będzie jakiś płot.
Co jest?
Aha, w prawo.
Krzaki tam w prawo miałeś jechać.
Już!
Czekaj.
Dobra, czekaj, czekaj.
A.
Tu, tak? Nie.
Chyba nie wiem. Shadow, popatrz się na przody, bo ja muszę widzieć.
No.
O, coś tam jest! Czekaj, coś czerwonego tutaj, no chyba dobrze.
No.
Ej, no za tobą, dawaj go, bo on mnie wkurza.
Gliny właśnie.
Dobra, olej go tam.
Co go olej? Nie, bo zaraz staniemy i nas zabije.
Nam każe do jakiegoś auta iść.
Prawo. Prawo.
Prawo, prawo, skręć.
Już!
Łatwo mówić, a ciężko.
Czekaj.
Dobra już. A po co do jakiegoś nowego, jakiegoś innego auta?
Nie wiem, mieć może to jest już popsute.
A może ja się tylko zbugowała. A nie, to helikopter tutaj chyba.
Musimy wysiąść.
Nie!
Nie, musisz tam jechać, tam w prawo, w prawo.
Ej, nie, musimy wrócić te... Ja wiem gdzie.
W prawo musisz jechać. W prawo.
No to niech jedzie.
No w prawo, tam przez to pole.
No czekaj, bo auto się zbagowało.
No to Lukas!
Już jadę, masz.
Ja.
Lukas, mówiłeś, że umiesz jeździć. Czemu nas tak brzydko kłamiesz?
Gdzie mam jechać w ogóle?
Prosto, prosto.
Lewo, lewo, tam gdzie jest to czerwone.
Nie, jedź tam, gdzie czerwone.
Przez te tory. Przez te
No, no.
Ja
No przez te tory
No jechać
chcę, ej, ale
tam w prawo.
przecież te czerwone.
ja kieruję tym, ja kieruję helikopterem.
Nie wiem, gdzie jest czerwone w ogóle.
Ja helką kieruję.
Dobra, widzę, widzę.
Ja kieruję, bo ja nagrywam. A Petera nie ma.
Tam nie ma helikoptera chyba nawet.
Dawaj, dawaj.
Aha, no to szkoda.
Tam jest samochód.
No nie wiem, co to jest.
Pociąg jedzie!
Tam jest samochód.
Będzie zdeszka.
Nie, proszę cię.
Dobra, zjadę, ej, zjadę. Nie zjadę, nie mogę. Nie mogę zjechać.
No to jedź! Będziesz też. Jest!
Jest!
Dziękuję za oglądanie odcinka.
Raz tak, Jezu.
Narka.
Raz tak.